Siemanko, z tej strony K M siedem. Lekko przeziębiony katar w lato to najgorsze, co może spotkać człowieka. Chociaż nie, jeszcze gorszy w okresie letnim jest kolejny brak awansu polskiej drużyny piłkarskiej do Ligi Mistrzów. Przejdźmy jednak do tego, o czym będzie film. Materiałów o alchemii jest mnóstwo, ja zdecydowałem się przedstawić miejsca, w których można dropić odłamki smoczego kamienia. Zobaczycie, ile średnio wypada odłamków na godzinę. Trochę spędziłem czasu nad sprawdzeniem lokalizacji na różnych levelach postaci, jak i na walce z Game Guard, dlatego film dopiero dzisiaj. Jak zwykle mam problem z wyborem muzyki. Pierwszy utwór Disco Polo, a drugi wybrany przez taką ładną Kasię. Zapraszam do oglądania. Zacznę od tego, co wie raczej każdy. Misję Moc Smoczego Oka możemy wziąć codziennie u alchemika. Na jednej postaci można zdobyć dziennie trzy Cor Draconisy, chyba że robimy też misję z dnia poprzedniego, to nawet i sześć. Jak dropić? Ameryki nie odkryję, jeżeli powiem, że najlepiej na jak najwięcej postaci. Zbierać najlepiej od sześciu do dziewięciu odłamków i przekładać na inną postać. Odłamek od momentu wydropienia znika po upływie dwudziestu czterech godzin.
Kolorowa jak najpiękniejszy kwiat, włosy spięte w kucyk byle jak. Malowała się, szafy miała dwie, każdy wiedział, że ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. Tak jak my! Woo! Tak jak nikt. Tak jak nikt. Tak jak nikt. Tak jak nikt. Gdy tańczyła, to samotnie, gdy się śmiała, to zalotnie. Każdy chciał jej bezpowrotnie, każdy chciał z nią być. Uśmiechała się, gdy mówiła nie i kochała wszystkich, nawet mnie. Całowała, kiedy chciała i niczego Nie żałowała. Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. Ona miała suknię kolorową, czarne getry, czapkę i bluzę sportową. Ona miała coś, czego nie miał nikt i słuchała polskich płyt. Tak jak nikt, tak jak nikt, tak jak nikt, tak jak nikt.
Ej, to jest Luta Money Grizzly, East West Rockers Crew, tak? Ej, to jest dla wszystkich prawdziwych kobiet, dla tych, które mają tą prawdziwą miłość w sobie. <laughs> Tak jest.
Tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, chociaż jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, a ty jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się.
Mała, ty nie wiesz to, co mówi języków, to miłość pokona nawet największe zło. Nawet i tysięcy sto nie zmieni nigdy tego, co zapisane w księdze życia zostało. No nie, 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 dotychczas było trudno, tak, a teraz wszystko łatwe jest, nawet gdy czuję twój brak. Każdy dzień bez ciebie znika szybko jak tak, każde twoje słowo jak wolny kwiat. A ty jesteś coraz bliżej, jesteś już o krok. Choć rzeka jest głęboka, chociaż stromy jest rok. Podniosłaś mnie wyżej, rozświetliłaś mrok. Ja
tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, chociaż jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, a ty jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się.
Ja odliczam minuty i dni, a twoja twarz ciągle mi się śni. A w głowie się pojawia tylko jedna myśl: dotrzeć do ciebie, z tobą już na zawsze być. Jedna miłość to dar od Pana, przeznaczony nami, zapisany w gwiazdach. Jedna miłość to znak od Pana, że spogląda na nas i na stworzenia plan. Idealna kombinacja, kobieta i mężczyzna, to yin i yang, taka jest moja wizja. Ty nie przeskoczysz tego, nie obejdziesz nawet choćbyś chciał. Bo dwie połowy razem znaczą idealny stan. Pragnę
dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, chociaż jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć się, a ty jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Mała, ja chcę całować wszystkie twoje łzy, chcę zabrać twój ból, ja chcę czuć to, co czujesz ty. Ej, jesteś taka delikatna, jak niespokojny syn, bo słuchaj, mówię ci, ej, ja chcę być tam, gdzie ty, tam, gdzie niebo lekko dotyka wody. Odsunę spod nóg kłody, pokonam przeszkody, będziemy tylko ja i ty, ej. Bo ty jesteś już tak blisko, jesteś tuż o krok. Choć rzeka jest głęboka, chociaż stromy jest krok. Podniosłaś mnie wyżej, rozświetliłaś mrok. Ja tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, chociaż jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. Tak bardzo chcę dotknąć cię, ej, ej. Ja liczę każdą chwilę, ja liczę każdy dzień. Tak bardzo chcę dotknąć cię, a ty jesteś tak daleko, wiem, że w końcu spotkamy się. I choć ode mnie daleko jesteś, ja to wiem. Będziemy znowu razem, wiem, nadejdzie ten dzień. Pijemy z tego źródła, które nie wyczerpie się. Będzie dobrze, nigdy nie będzie źle. I choć ode mnie daleko jesteś, ja to wiem.
Na tym poprzestańmy. Oczywiście drop odłamków uzależniony jest między innymi od postaci, jaką dropimy, od tego, jaki posiadamy ekwipunek, a przede wszystkim od szczęścia.
Będziemy znowu razem, wiem, nadejdzie ten dzień. Pijemy z tego źródła, które nie wyczerpie się. Będzie dobrze.
Już wkrótce kolejny filmik z misji, a dziesiąty film to będzie bomba. Dzięki za oglądanie.